Żmija zygzakowata. Krótki opis, czyli jedyny jadowity wąż w Polsce. I występuje on na terenie całej Polski, ale występuje on też na terenie większości Europy, czyli Europa Środkowa, północna Francja, część południowej Francji, Anglia, Skandynawia, Bałkany, również część Europy Zachodniej i zasięg jego występowania rozciąga się również na Azję Mniejszą, wschodnią Syberię, Sachalin, więc ten zasięg występowania jest bardzo duży. Zacznijmy od wielkości. Jest to wąż dosyć duży, o średniej długości ciała około dziewięćdziesięciu centymetrów, chociaż zdarzają się osobniki o długości ciała stu dwudziestu centymetrów. Masa ciała to do około stu siedemdziesięciu gramów, więc ta masa nie jest aż tak duża, ale jednak prawie metrowej długości wąż robi wrażenie. Przejdźmy do jadu, ponieważ jako że to jest jedyny jadowity wąż w Polsce, to warto o tym powiedzieć. Oczywiście ukąszenie przez żmiję zygzakowatą jest groźne. Troszkę pocieszające jest to, że te żmije dosyć rzadko kąsają ludzi. Najczęściej jednak próbują uciec, nie atakują, ale jeśli zostaną już, można powiedzieć, zmuszone do obrony, a raczej uważają, że ich jedyną obroną jest atak, to od trzydziestu do sześćdziesięciu procent przypadków to tak zwane ukąszenia suche, czyli bez wstrzyknięcia jadu. Jednak nie oznacza to wcale, że po ukąszeniu, nawet gdy nie dojdzie do wstrzyknięcia jadu, nie powinniśmy iść do specjalisty. Tutaj jednak po każdym ukąszeniu idziemy do specjalisty, może na przykład wdać się martwica. Jeśli jednak już dojdzie do wstrzyknięcia jadu, to należy pamiętać, że on ma bardzo szerokie pole działania. Uszkadza układ nerwowy, powoduje martwicę tkanek, zmniejsza krzepliwość krwi, dochodzi do zaburzeń rytmu pracy serca. I pojawiają się po tym ukąszeniu dwie takie ranki. Trzeba pamiętać, że to ukąszenie dla osób dorosłych jest nie aż tak duże, jakby mogło się wydawać, ale w przypadku dzieci, w przypadku osób starszych, osób chorych, czy też w przypadku ukąszenia na przykład w szyję, w głowę, niestety to zagrożenie jest bardzo, bardzo wysokie. Każde ukąszenie przez węża, przez żmiję zygzakowatą może być bardzo niebezpieczne i może doprowadzić do śmierci. Leczenie to podanie oczywiście antyoksyny końskiej. Więc uważajmy, kiedy spotkajmy, kiedy spotkamy żmiję, wycofajmy się, rozejrzyjmy się, czy nie ma innej w pobliżu.
Nie próbujmy jej przeganiać, nie próbujmy jej zabijać. Ona może zaatakować w ten sposób, że w czasie tej próby nas po prostu dziabnie i rezultat tego może być niebezpieczny. Więc jeśli zostaniemy ukąszeni, od razu dzwonimy, udajemy się po pomoc medyczną. Tutaj się nie zastanawiamy, może to było suche ugryzienie, może nie, jesteśmy dorośli, może nam się nic nie stanie. Nie. Idziemy do specjalisty jak najszybciej. To jest oczywiście nasze życie. Wróćmy jednak do żmii. Są to zwierzęta jajożyworodne, stąd pochodzi nazwa łacińska vipera. Pora godowa przypada na kwiecień, maj. Samce walczą pomiędzy sobą, są to takie rytualne walki, które niektórym przypominają zapasy. Samica rodzi małe, no tak jak powiedziałem, są to zwierzęta jajożyworodne, rodzi młode w sierpniu, wrześniu. I jest to od pięciu do piętnastu sztuk. I te młode są od razu samodzielne. Żmije występują, tak jak powiedziałem, na cere... Żmije, tak jak powiedziałem, występują na terenie całej Polski. Lubią na przykład torfowiska, gęste zarośla, po prostu mogą się tam ukryć, szukać schronienia. Chronią się również w korzeniach drzew, w norach gryzoni, w szczelinach skalnych. Często możemy je na przykład zobaczyć na skrajach lasów, gdzie wygrzewają się, czy to na drodze, czy to na kamieniu, na ścieżce. Są to zwierzęta dzienne, żyjące w czasie dnia. Tak jak wspomniałem, najchętniej przebywają w miejscach, które zapewniają im schronienie. Tak jak wspomniałem, najczęściej ucieka, jednak kiedy jest zaskoczona, kiedy na nią wdepniemy, będziemy próbować ją złapać, to wtedy będzie się bronić. Na początku może głośno syczeć, kiedy jednak będzie myślała, że to zagrożenie jest bardzo duże, to jednak po prostu może nas ugryźć. Tak jak wspomniałem, głównym pokarmem są małe ssaki owadożerne, takie jak ryjówki, krety. Jeśli chodzi o pokarm, są to gryzonie, myszowate, nornikowate, małe ssaki owadożerne, czyli ryjówki, krety, ale zjada też jaszczurki, pisklęta ptaków, owady, żaby. Młode, te jeszcze nieduże żmije, odżywiają się głównie ślimakami, dżdżownicami, młodymi płazami, jaszczurkami, ale głównie owadami. Oczywiście na czas zimy zapadają w sen zimowy, najczęściej w okolicach października, a budzą się z niego w marcu.
No i oczywiście kwiecień, maj, tak jak wspomniałem, to okres godowy. Tu może wróćmy do tego ukąszenia. Po każdym ukąszeniu oczywiście musi być udzielona nam pomoc. Tutaj są takie ślady. To co mówiłem, w odległości około jednego centymetra od siebie dwa ślady po zębach jadowych. Jeśli chodzi o objawy, to zawroty, bóle głowy, uczucie lęku, zaburzenie oddychania, zaburzenie rytmu serca, spadek ciśnienia krwi. Tutaj również te ukąszenia mogą być groźne dla ludzi, którzy mają problemy z tym układem krwionośnym, z na przykład ciśnieniem tętniczym, z ciśnieniem krwi. Mogą pojawić się wymioty, biegunka, ból brzucha, gorączka, senność, zaburzenia świadomości, obrzęki i to obejmujące nie tylko miejsce ukąszenia, ale na przykład całą nogę, kiedy doszło do ukąszenia nogi. I wzywamy służby ratownicze. Tutaj nie zastanawiamy się nawet, tylko wzywamy. Tutaj często minuty, sekundy są bardzo ważne. Gdy dojdzie do ukąszenia na przykład ręki, nogi, próbujemy ułożyć się tak, żeby ta kończyna była poniżej poziomu serca, tak żeby jednak troszkę zmniejszyć wchłanianie toksyn. Ściągamy z ręki, na przykład kiedy doszło do ukąszenia ręki, zegarek, biżuterię, żeby nie doszło do tego obrzęku. Uspokajamy poszkodowanego. No stres potrafi być równie niekiedy niebezpieczny jak samo ugryzienie. Nakładamy jałowy opatrunek w miejsce ukąszenia. Przem- możemy przemyć to miejsce wodą z mydłem. Nie nacinamy, nie wyciskamy, nie wysysamy jadu. To może, no to może przynieść skutek odwrotny od zamierzonego. To może wręcz doprowadzić do uszkodzenia naczyń, do większego krwawienia, do, do zakażenia. Nie mówiąc o tym, że to wysysanie jadu jest również niebezpieczne dla tej osoby wysysającej. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.